Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę, jak czeszę króliki. Wymienimy sobie tutaj jedną samicę. Samica się trochę niepokoi. No ale co? Chodź. Ją tak. Jak widzicie, sierść trochę pójdzie. Samica bardzo ładna. Jest trochę tyle mam. O, jest trochę tej martwej sierści. O, o właśnie. I tyle sierści. O, właśnie. Stawimy następną. O. Myślę, że ogólnie moje samice, te, co jeszcze ich nie zakacałem, będą dobre do rozpłodu. Trochę jest tej sierści. Nie jest aż taka dobra, nie jest taka oryginalna. Ta szczotka nie jest taka specjalna dla królików. No ale taką miałem. Już nie będę kupował specjalnej takiej. O. Wyczesuję. Widać trochę tych włosów. Dobra. Trochę ich lata, ale no cóż. Trochę mi się osadziły na... Trochę mi się osadziły na kurtce. Dużo. Hop. Hej, hej, hej. Nie. Hej. O, ta samica waży trzy i pół kilo. Teraz przed chwilą mierzy, yy, ważyłem je. Już ma trochę takie sedełko, już tak większe się robi, już duża jest. Taka już ładnie. Trochę jest tego.
To jest samczyk. Trzeba go wyczesać. O, właśnie. Porządnie. O. Nie czesałem nigdy jeszcze królików. Dobra. Przecież tak wystarczy. Te martwe włosy już pójdą, bo już ich nie będzie. Sam samczyk się nie boi aż tak. Nie chcę, żeby się bał. Dobra. Teraz idę po miniaturki. Miniaturka. Jedna. Wszystko czesę, szeł. Króliki. Miczka. Zostawię je na przyszły rok. Myślę, że będzie młode. Dobre będzie miała młode, myślę tak. Że ma sobie ma dobre młode. Trochę nie zaszkodzi i tak to się wyczesać. Miniaturki u mnie mają więcej sierści.
O, to jest następna samiczka. Trochę też trzeba ją wyczesać, bo to tutaj u mnie więcej mają właśnie sierści, jak mówiłem wcześniej, więcej sierści mają miniaturki. Właśnie, miniaturki mają więcej sierści. Przepraszam, sierści właśnie. No ale... No i właśnie trzeba je trochę więcej o, czesać. Jak mówiłem, ta samiczka, samiczka jest na sprzedaż. dwadzieścia złotych. Właśnie. O, ładnie trochę ją poczeszę. I tak nie wyczeszę tak dobrze, bo ona jest taka puchli, znaczy puchata taka. O. Ostatni samczyk. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Miniaturka. Też dobrze się chowa. O. Będzie u mnie dożywo, na dożywocie. O, właśnie. Już ma, no rok ma już, już ma ten rok. Dobrze. Zobaczcie sobie. Tak wygląda samica. Pierwszy raz ją czesałem, ogólnie wszystkie czesałem pierwszy raz. U mnie trochę popadał deszcz. No ale to co? Musiałem zrobić, zrobić wam filmik.
Ładnie wczesane. Już to trochę te martwe włosy. Już, już ich nie ma. Samiczka. Ręce. No właśnie. Następny myślę, żeby filmik był o, yy, o wodzie. Jak królikom da, ile ogólnie królikom daje wody i tak dalej, i tak dalej. Będziemy tam. Turek. Miniaturki u mnie mają więcej sierści, no ale co? Miniaturki jak na zimę, to myślę, że by więcej upały u mnie sierści, jakby miały młode na zimę, tak. Samiczka już też. Hmm. Nie, może ją sprzedam. No ale chyba dobrze u mnie chowa. Jakbyście chcieli, to mogę ją sprzedać. No, ale jak będzie chętny ktoś. Ta samiczka jest nadal na sprzedanie. dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych. Tutaj jest samczyk. Jego nie sprzedaję, jest u mnie na dożywocie. Więc no to, no to łapkujcie i subskrybujcie mój kanał. Jeśli wam się podobał filmik, to łapka up w górę. Piszcie komentarze. Tej samicy dałem jabłko. Tutaj buraka cukrowego. Już objadłego trochę i kukurydzę kobie. Mieszanki już nie mają. E, co robiłem w czwartek tą mieszankę. E, ale jutro, wczoraj wam dałem filmik. To już jej w ogóle nie ma. Już w ogóle jej nie ma. No, już w ogóle jej nie ma. Się cieszę z tego, że jej nie ma, bo już polubiły. Już polubiły ją, tą mieszankę. To myślę tak w ogóle, że polubiłem. Tutaj takich samic to można tylko tutaj zobaczyć. Tyle, tylko właśnie. O, Mało jest po prostu już. Ale w ogóle samice mają dużo jedzenia teraz, bo już przytuczyły się. Powiem wam, ile te samice ważą. No to tak, ta samica waży cztery kilogramy. Ta waży cztery kilogramy. Ta waży trzy i pół kilograma. Ona jest w ogóle mniejsza trochę od tamtej. No ale co zrobić? Eee, tutaj ta samica waży też trzy i pół. trzy i pół waży. I ten samczyk. Ten, a ten samczyk to w ogóle ze wszystkich najwięcej cztery siedemset miał. cztery siedemset. No prawie piątkę waży. Zobaczcie tutaj. Tak zrobiłem. Bo miał wtedy mało, mało miejsca tu w ogóle miał. W tym tutaj paśniku miał mało miejsca. No i postanowiłem zrobić taki. Oto łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie mój kanał. No to cześć!